Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Legendia Śląskie Wesołe Miasteczko ponownie otwarte. Park rozrywki wznowił swoją działalność, jednak jego władze zwracają uwagę na konieczność przestrzegania zasad bezpieczeństwa w trakcie zabawy.
Planowaliśmy otworzyć się 11 kwietnia, czyli na święta Wielkiej Nocy. No, sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy w tym roku, jest dla nas wszystkich, nie tylko jakby dla parków rozrywki, ale też dla całego naszego kraju trudna. Stąd też cieszymy się, że udało się nam dzisiaj otworzyć park i cieszymy się z tego powodu, że możemy gościć naszych klientów na terenie Legendii, bo przygotowywaliśmy się tak całą zimę i wiosnę. Mimo tego, że sytuacja związana z obostrzeniami COVID-em dotknęła nas, tak jakby staraliśmy się przygotować park najmocniej, jak się nam dało.
Obecnie Śląskie Wesołe Miasteczko otwarte jest jedynie od czwartku do niedzieli. Natomiast od 27 czerwca Legendia będzie funkcjonowała 7 dni w tygodniu w godzinach od 10 do 20. 8 czerwca w całej Polsce rozpoczęły się egzaminy maturalne. Mimo chaosu wywołanego w wielu dziedzinach życia przez pandemię COVID-19, w końcu uczniowie mogli przystąpić do testów mających ich przenieść w dorosłość. Przez wzgląd na bezpieczeństwo w tym roku nie odbędą się egzaminy ustne. Tegoroczne przygotowania do matur były dość kłopotliwe zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli, gdyż termin egzaminów przez długi czas pozostawał pod znakiem zapytania.
Nauczyciele ciągle wspierali uczniów. No ja nie ukrywam też, że jak dzwonili uczniowie z pytaniami, to zawsze byliśmy do dyspozycji. No a później tylko takie komunikaty, które od czasu do czasu umieszczałam, czy na stronie szkoły, czy na stronie facebookowej, między innymi, żeby uspokoić, bo przecież bardzo długo nieznany był termin matur. One były odroczone, ale bezterminowo. Maturzyści 24 kwietnia przestali być uczniami. No i co dalej? Kiedy matura, jaka? I tak naprawdę czas oczekiwania na konkretne decyzje ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej i Centralnej Komisji Egzaminacyjnej chyba był takim najtrudniejszym czasem, takim niepewnym. Ale w momencie, kiedy wiadomo było, że matury się rozpoczynają 8, to też jakby ten moment takiej niepewności się uspokoił.
Matury potrwają do 29 czerwca. Za nami są już m.in. egzaminy z polskiego czy matematyki. Przy kolejnych życzymy powodzenia. Miejska Galeria Sztuki MM w Chorzowie ponownie zaprasza zwiedzających. Od 9 czerwca w przestrzeni galerii dostępna jest wystawa, której autorką jest absolwentka katowickiej ASP Klaudia Lata.
Duży format tych prac to jest jednak to, w czym ja się realizuję najlepiej i z tego też powodu ja się bardzo cieszę, że w ogóle mogłam zrealizować tę wystawę dzisiaj i w dobie pandemii, mimo wszystko.
ponieważ uważam, że z tymi obrazami tak czy owak lepiej jest się skonfrontować osobiście, dlatego bardzo się cieszę, że odbiorcy będą mogli po prostu przyjść i zobaczyć te obrazy. Na wystawie są prezentowane trzy serie obrazów, wybrane prace, bo no nie ukrywam, jest ich trochę więcej. One były realizowane na przestrzeni ostatnich 3 lat. Mamy tutaj cykl mój dyplomowy, niektóre prace z tego cyklu dyplomowego Resublimacja, mamy obszary, mamy trzy obiekty, w zasadzie takie płaskorzeźby. No i w zasadzie wszystkie te prace gdzieś oscylują w takim filozoficznym podejściu do cielesności, do duchowości.
Galeria została otwarta dla zwiedzających, jednak ze względu na duże zainteresowanie podczas comiesięcznych wernisaży, tym razem otwarcie wystawy odbyło się online. Po długiej przerwie spowodowanej obostrzeniami wynikającymi z pandemii COVID-19, Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu w Chorzowie dla spragnionych sportu i rywalizacji przygotował kilka propozycji.
W związku z tym, że reżim sanitarny jest jaki jest, stawiamy na więcej imprez, ale dla mniejszej ilości osób. W tym momencie wystartowała Liga Padla i Liga Plażówki. Idąc tym tropem dalej, mamy Ligę Koszykówki 2 na 2 oraz tenisa stołowego. Trwają zapisy. Ponadto uruchomimy cykl Grand Prix w tenisie ziemnym, w padlu, w petance, czyli tak zwane bule, jak nazewnictwo jest różne, oraz będą organizowane pierwsze Mistrzostwa Chorzowa w darta. Ponadto podtrzymujemy to, co przez lata robiliśmy, czyli turnieje wakacyjne, streetball, plażówka oraz tenis ziemny. Poza tymi ligami Grand Prix przygotowaliśmy również ofertę dla rodzin. Jest to turniej rodzinny, gdzie uczestniczy rodzic z dzieckiem.
Wszelkie informacje dotyczące planowanych turniejów można znaleźć na stronie internetowej oraz facebookowym profilu Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.